Dołączanie załączników do umowy w lokalnym systemie informatycznym. Aby móc rozpocząć dodawanie załączników do umowy, w pierwszym kroku musimy przesłać wszystkie pliki w module repozytorium dokumentów dostępnym w kolumnie Operacje pod ikoną chmurki. Każdy z plików musi mieć wybrany typ dokumentu, odpowiednią nazwę, opis i zalecamy również dodanie do, dla każdego pliku odpowiednich tagów, za pomocą których w łatwy sposób wyfiltrujemy sobie na późniejszym etapie załączniki, czy to do umowy, czy aneksu, czy innych modułów dostępnych w lokalnym systemie informatycznym. Cały proces obsługi repozytorium dokumentów dostępny jest na naszym kanale YouTube lub na stronie s c p slav kropka p l w części Strefa beneficjenta, filmy instruktażowe. W momencie, gdy Państwa wniosek zostaje wybrany do dofinansowania, na liście projektów w kolumnie U D A pojawia się ikona spinacza. Klikając na tą ikonę zostaniemy przeniesieni do modułu dołączania dokumentów do umowy. Okno to podzielone jest na dwie części. Jego lewa część to wszystkie załączniki przesłane do repozytorium dokumentów razem z filtrem, za pomocą którego możemy ograniczać ilość wyświetlanych załączników, a prawa część to załączniki dołączane do umowy o dofinansowanie czy aneksu. Aby w prosty sposób wyszukać interesujące nas pliki, najczęściej korzystamy z filtra umieszczonego nad listą plików z repozytorium. Ja najczęściej wykorzystuję pole tagi i wyszukuję sobie te pliki, które oznaczyłem jako U D A, czyli załączniki do umowy. Po wyszukaniu takich plików pojawiają się tylko te dokumenty, które będę chciał dołączyć do danej umowy czy do danego aneksu. Następnie, aby dołączyć wyszukane pliki do umowy czy aneksu, zieloną strzałką umieszczoną po lewej stronie repozytorium plików przenoszę je z lewej części na prawą. Nie ma konieczności jednorazowo przenosić wszystkich plików. Możemy sobie przenieść kilka i w dogodnym innym terminie wrócić do aplikacji i dołączyć resztę dokumentów. W momencie, gdy po prawej stronie okna znajdują się już wszystkie pliki konieczne do podpięcia do umowy czy aneksu, mamy możliwość kliknięcia opcji Złóż protokół. Musimy jednak pamiętać o tym, że wybierając tę opcję, blokujemy możliwość dodawania kolejnych załączników.
Po złożeniu protokołu dostajemy informację, że aktualizacja protokołu będzie możliwa dopiero po jego weryfikacji. Więc wracamy sobie na listę projektów i widzimy, że w kolumnie U D A pojawiły nam się dwie dodatkowe ikony. Ikona SECAP i ikona pobierania pliku P D F. Czyli tak jak na etapie wnioskowania i wysyłania wniosku o dofinansowanie do instytucji ogłaszającej konkurs, mamy możliwość przesłania protokołu za pomocą systemu SECAP lub pobrania pliku P D F i wysłania go za pomocą systemu ePUAP. Protokół, który będzie przesyłany do instytucji ogłaszającej konkurs, zawiera informacje na temat umowy czy aneksu, do której załączniki poniższe są podpinane, I D danego załącznika, nazwę, sumę kontrolną oraz danie, data dodania załącznika do danego dokumentu. Po, po przyjęciu przez instytucję ogłaszającą konkurs protokołu następuje jego weryfikacja i dany protokół może być zweryfikowany pozytywnie, czyli że wszystkie załączniki do umowy zostały dołączone i nie ma konieczności dostarczenia kolejnych załączników, lub dany protokół może być zweryfikowany negatywnie i wtedy zostają Państwo poproszeni o uzupełnienie kolejnych załączników. Jeżeli protokół jest zweryfikowany negatywnie, znikną Państwu obie ikony informujące czy umożliwiające przesłanie danego protokołu. Ikony również znikają, jeżeli protokół zostaje zweryfikowany pozytywnie, ale mogą Państwo wejść sobie do protokołu i dodawać kolejne załączniki. Dodajmy sobie teraz załączniki T dwa. Złóżmy ponownie protokół. Wyślijmy za pomocą któregokolwiek z systemów i czekajmy na kolejną weryfikację. Po ponownej weryfikacji możemy zauważyć, że pracownik instytucji ma możliwość odpinania czy korygowania danego protokołu, czyli jeżeli Państwo podpięli jakiekolwiek błędne załączniki, istnieje możliwość kontaktu z opiekunem projektu i albo ustalenie, że dane załączniki mają być odpięte, albo pracownik instytucji czy opiekun projektu sam zdecyduje, że dane załączniki nie są potrzebne na etapie podpisywania umowy o dofinansowanie. Jeżeli przy weryfikacji protokół zostaje zweryfikowany prawidłowo i nie ma konieczności dodawania kolejnych załączników, po wejściu w ikonę spinacza w kolumnie U D A otrzymujemy informację, że protokół został oceniony pozytywnie i czekamy na podpisanie umowy o dofinansowanie.
Po podpisaniu umowy o dofinansowanie, jeżeli nastąpi konieczność dołączenia jakichkolwiek załączników do aneksu, wykonujemy te same operacje, co przy dołączaniu załączników do umowy o dofinansowanie, czyli wchodzimy sobie na spinacz i przenosimy sobie załączniki do aneksu. Jak Państwo przed chwilką zobaczyli, jeżeli by chcielibyśmy do aneksu dodać załączniki, które podpięliśmy już pod umowę, to system poinformuje nas o tym, że dany załącznik został już zatwierdzony w protokołach do umowy i nie będziemy mogli go podpiąć ponownie. Złożenie, weryfikacja protokołu odbywa się na tych samych zasadach, co dołączanie dokumentów i weryfikacja protokołu do umowy o dofinansowanie.